I siemano, z tej strony Wiktor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a oczywiście. No bo co, no na razie mamy, jesteśmy, dopóki nie będzie 50 subów, gramy Fortnite'a, nabijamy Fortnite'a. Pamiętajcie, gramy w Fortnite'a, dopóki nie będzie 50 subów, a na 50 subów jest specjal, nutka wlatuje, więc ja się powoli może już zacznę szykować, widzowie. No bo jest ciężko, nie? Bardzo ciężko jest. A zanim przejdziemy do grania, to zasubskrybujcie i zalajkujcie mój kanał, żebyście byli wszystkimi filmami na bieżąco. Jak napiszecie jakiś fajny komentarz, to przypnę wam serduszko, więc pamiętajcie. Gramy sobie tak luźny Battle Royale, nie? Taki luźny odcineczek leci, moi drodzy, bo nie mam pomysłu, co nagrać, z nikim nie nagram, no. No bo w sumie sami pierwszy odcinek to jest, jak sami nagrywamy, więc polecam subskrybować, widzowie. Subskrybujcie, lajkujcie, żebyście byli wszystkimi filmami na bieżąco. Pamiętajcie, subskrybujcie. Na 50 subów wlatuje nutka. Ale taka dowalona może nutka będzie, więc no. Więc no, kto nie subskrybuje, niech żałuje. A my zaczynamy. Więc tak. To jest w sumie moja pierwsza runda, bo dziś nie grałem, nie miałem zbytnio czasu. I w ogóle jutro mam... Pamiętajcie, za 3 dni Wigilia, więc no. Za 3 dni Wigilię mamy, więc no. Pamiętajcie, więc Wigilię na pewno jakieś 3 filmiki wlecą. Bo Wigilię będę miał najwięcej czasu. Więc no. No dobra, widzowie, lecimy tak. Na razie chodźmy tutaj. No, może tu będziemy mieli problem, ale raczej nie, że to jest Battle Royale. Nie są jacyś trudni, ale nie są jacyś łatwi, więc tacy średni, więc nie zawsze uda się na wygrać. Dobra, mam typa. Już widzę. O, najlepszy good loading. Chyba. No, troszkę będzie problem, widzowie. Dobra, mam pompę. Cicho, cicho, Widzowie. Dobra, widzowie, musimy się skupić na grze. Pamiętajcie, oni się tam naparzają, ja jestem bez żadnego karabina. Się bym sobie mógł wziąć jakiegoś. Widzowie, wleciałem trochę na pewniaka, tak szczerze. A nie było ciężko. Spodziewałem się, że... O w mordę. O w mordę. Widzowie. Widzowie. No nie jest najlepiej, ja się uleczę. Mam apteczki, no to... Ale jestem nadal bez jakiegokolwiek karabina. Ja pierdzielę, widzowie. Jak ja bym go nie zauważył, to ja... I on by mnie zabił, to wiecie co? Nie wiem, co bym zrobił, tak szczerze. Dobra, PMik. Może być. To jakiś karabin taki. Ale widzowie, z dwoma fragami jesteśmy. Weźmy sobie z jakąś taką snajpereczką. To jest taka mechaniczna snajperka, bardziej bym powiedział. Więc dobra, widzowie, lecimy tutaj. Myślę, że to jest ta Myślałem, widzowie, że to jest ta lodowa kotwiczka, ale to nie. Nie jest jakieś auto. Właśnie, ja sobie wolę, widzowie, auto wziąć, tak szczerze. Cicho, chyba kogoś słyszałem.
Dobra, widzowie. Idziemy tutaj i... Ej, widzowie! Tutaj nie ma... Nie wiem czemu, ale mi nie wypadają w ogóle te kotwiczki. Ale okej, ja potrzebuję, widzowie, samochodu. Ja niczego innego nie potrzebuję, tylko samochód mi jest potrzebny. Tylko nie ma tu żadnego... Dobra, więc idziemy... Więc idziemy z buta. Może jakiegoś typka spotkamy, no. Kotwiczka bardziej do lotu, do uciekania by mi się przydała, no ale okej, nieważne. Jesteśmy dwoma fragami. No. Okej. Szybko biegniemy to, po to. Tutaj wbijamy z buta. Nic tutaj nie ma ciekawego za bardzo. Dobra. O, i tutaj mamy tę tyrolkę. Okej. Lecimy, widzowie, tyrolką. I szukamy, widzowie, w sumie snajpy, nie? Tylko ja fajnie, wszystko fajnie, ale tak bez snajpy lecę. Trochę nie jest fajnie, bo bez snajperki lecieć to... Czy bez snajperki? Sorry, widzowie, pomyliło mi się, bez kewla. Przynajmniej muszę mieć... Dobra. I tyle przynajmniej mi jak będę miał kewla, no to... Od razu chyba nie zginę, nie? Bo ktoś wystarczy, że mi to taką lupę, nie? Jezus, ile mnie to różni? No dużo mnie tutaj różni. Prezencik, widzowie. Dobra, ciekawe to nie było, bo widzowie, mamy towarzystwo. Dobra, biją się. Ej, ja widzowie słyszałem typka jakiegoś.
O, mam kałacha z tłumikiem. Ja nie wiem, gdzie oni się naparzają. Oni chyba gdzieś tam, dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, widzowie. Wbijamy się. Przecież to jest tylko gra. Kurde. Widzowie. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampan. Pięknie, mamy biga. Mamy biga, widzowie, mamy biga. Tylko ja nie wiem. Jestem trochę no w dupie może. Ej, jo, no gdzie on jest? Ej, gdzie on? No tak by, ale że tak nagle zniknął mi? Mam nadzieję, uda. Nic się tu nie uda, widzowie. No tu gdzieś skrzynkę słyszę, ale nie ma za bardzo czasu, żeby skrzynki. Żeby skrzynki zbierać. Ja muszę, widzowie, tutaj typów Dobra. Zbawmy ich. Tylko nie mogę zapomnieć, że mogę mieć plecy. Ja myślałam, że tam jest typek. Chodźmy zobaczyć na sejfik. Właśnie, to zapomniałem, widzowie, w ogóle, że tu jest safe, nie?
Jezus, patrzcie na to. Dobra, mamy wygraną. Jeszcze, dobra. W dupie mam ten safe, ja nie ryzykuję, widzowie. Ja mogę to ugrać tak naprawdę. Ja mogę wygrać to, widzowie, tak naprawdę. Więc ja na ten safe mam totalnie wywalone. Lecimy. Przecież ja mam taką snajpę. No, że ja nie mogę. A ma ktoś medalion? Ej, widzowie, nigdy nie ma medaliona. Miałbym szansę tam zdobyć, ale tam może ktoś kampić. Widzowie, słyszę gdzieś kogoś. Tam, widzowie, tam ktoś jest. Tam chyba tam ktoś jest. Tak mi się, widzowie, to przynajmniej wydaje. Tu jest gdzieś środek mniej więcej, czyli ja muszę tam iść. O Jezus. Się wystraszyłem. Się tam trochę cykam iść, bo tam może ktoś kampić. Więc ja tam nie ryzykuję. Ja widzę, za bardzo nie ryzykuję. Mam dwa fragi, okej. Mam snajperkę. Chłop się nawalał. Mnie wkurza ten dźwięk. To poszło specjalnie po tą skrzynkę. Ten PM mi tak szczerze zrobi. A Amunicja mi się przyda do tego. Dobra. Chodźmy tam mniej więcej na... Mam widzowie kogoś?
Kopiesz?
Nie, to jest... Mama!
Nie.
Nagrywam!
To będzie słychać.
Dobra, widzowie, zabiłem go. Ja to stawiam. Widzowie, zabiłem typa. On był słabiutki, bardzo słabiutki. W porównaniu do moich inteligencji gamerskich, to jest słabiutki.
Jak jesteś 14.
Dobra. Nikogo tu nie widzę w sumie na razie. Snajperki to ja... Dobra. Oni tam mogą być. Cio, widzowie. Cio. Niech się wychyli typek. Dobra, cicho widzowie. Oni mnie tam nie widzą. To nieźle napierniczy. Tam też się napierdzielają. No Jezus, widzowie, ja mam takiego aima. Dobra, leży widzowie. Dostał ze snajperki. Teraz tamtych trzeba. Ale nic nie widzę ciekawego w sumie. Nie będę ryzykował iściem tam. Widzę. Widzowie, patrzcie na to.
Oni się tam nawalają, a ja z snajperki nie mogę ich trafić. Widzowie, na tego chyba... Będę go, widzowie, klapsował. O, widzowie, dostałem. No je! Widzowie, przepraszam, że no ale na mnie też no, ja go rozwalił, ale no. Więc tak, to by było na tyle. Jedną rundkę zagraliśmy, zajęliśmy trzecie miejsce. Było naprawdę dobrze. Więc no, to by było na tyle, jeżeli film wam się spodobał, dajcie lajka i subika, elo.